Dzień dobry, witam Was dzisiaj w porcie przeładunkowym, w bitwie, w której mam zdobyć dwa fragi do zadania dziennego i ta bitwa ma być drugą do tego zadania. Jak się łatwo domyślić, trafiła na kanał, dlatego że udało się pograć całkiem przyzwoicie i zaczynam w najłatwiejszy sposób, jaki jest możliwy dla mnie na tej mapie, czyli jadę sobie na punkt A. Gramy na 3 punkty. No i jak było widać przed chwilą, całkiem sporo czerwonych pcha się na tą stronę, więc będzie tutaj co robić. Pierwsze podświetlenie przy punkcie A, no i zaczynamy tracić punkt B. Na szczęście przejmujemy punkt C, czyli sytuacja będzie w miarę równa, o ile uda się obronić naszego kapa. Jesteśmy tutaj we dwóch z Panterą. Za chwilę powinienem już mieć możliwość do strzelania do teciaka na punkcie. Tam był podświetlony. O właśnie. No tylko, że wziął mi się, skontował w ostatniej chwili i wskoczyło tylko podpalenie. Uszkodzony silnik. Któryś z załogantów też dostał obrażenia. No i tutaj już tego przestrzału na teciaka nie mam. Muszę podjechać z drugiej strony. A jest też przede mną ratel. Gdzieś tutaj za tym domkiem schowany. No, teciak się naprawił i wyjechał akurat tak, żeby można było do niego strzelić. Tutaj pomógł mi kolega w Panterze. Przed ratelem w tej sytuacji bym się nie wybronił. Byłoby to bardzo trudne. No i mogę wjeżdżać na kapa, odzyskiwać go. Trzeba się tylko bronić przed pojazdami przy punkcie B, stamtąd jest przestrzał. Przejeżdżam tylko przez punkt, dlatego że jest jeszcze tutaj ciężki czołg, chcę go objechać. Na to właśnie liczyłem, że on będzie przyczajony na strzelanie do pojazdów takich jak teraz Pantera, no i prawdopodobnie miałem być też ja.
Na szczęście udało się to ograć. Tygrys zniszczony. Przejmujemy punkt, a ja stąd mogę strzelać do czerwonych, jeżeli będą chcieli tędy przyjechać, a wygląda na to, że nie będą chcieli. Są skupieni na walce o punkt B. No i niestety straciliśmy punkt C, który w tej chwili próbował drużynowy przejąć. A tutaj Pantera, kolega w Panterze dostał strzała. Właśnie za autostradą jest ustawione SU. W momencie strzału się skontował, pocisk zrykoszetował. Chciałem z drugiej strony kontenera do niego się dobrać, ale mi tam przyblokowało cofanie, więc wracam na to miejsce. SU na pewno jest w moją stronę skierowany, oczywiście. No ale wrak po Panterze odbił ten pocisk, a ja na spokojnie mogę strzelać do niszczyciela. Rozwalony. Jeszcze jedno było podświetlenie tutaj na ciężkim czołgu, a tylko że on przeskoczył za domek. No i co? Punkt A przejęty, niestety stracony punkt B. Drużynowi przejmują punkt C, czyli będziemy mieli przewagę. A przede mną jest sztuk i po lewej stronie na autostradzie są jeszcze dwa czołgi. Jest tutaj Churchill, no i jest ISU 152. Oba ustawione do mnie bokiem. Łatwe cele okazały się być, obaj zniszczeni. Mogę wracać do tego sztuga, o ile jeszcze tu jest, o ile nie odjechał. No i okazuje się, że jest. Łatwy strzał, sztug zniszczony, a na punkt A wjeżdża średni pojazd. Nie do końca wiem, jak on tam się znalazł. Prawdopodobnie od strony punktu B przyjechał. No i teraz wszystko zależy od tego, czy będzie wiedział, że ja tu jadę. Niestety dla mnie wiedział. Weszło tam w silnik, Pantera to zatrzymana. Niestety sam dostałem uszkodzenia i zanim się naprawiłem, to Pantera mi zniszczyła Tigera. No trochę szkoda, bo całkiem nieźle szło.
Na szczęście Pantera zginęła od, zdaje się, bomb. A może któryś drużynowy ją zniszczył. W każdym razie punkt A jest w tej chwili wolny. Drużynowi przejmują punkt B. Niestety na punkcie C nie ma kompletnie nikogo, więc jest duża szansa, że za chwilę zaczniemy go tracić. Dlatego jak najszybciej przejechać przez autostradę i wjechać ponownie na kapa. Tutaj patrzę, czy są jakieś podświetlenia, nic się nie pokazało. Do punktu jeszcze trzeba trochę przejechać. Cały czas punkt C jest dla nas. No i podjeżdżają tam drużynowi, więc całkiem możliwe, że uda się go obronić. Samoloty w powietrzu nie interesują się mną, no i bardzo dobrze. I pojedynczy pojazd to dla nich nic ciekawego, żeby tu zrzucać bomby. I dzięki temu mogę spokojnie wjechać na punkt. I to jest bardzo dobry moment, bo jednak zaczęliśmy C tracić. Przy punkcie B podświetlenie na ciężkim czołgu. Ja wjeżdżam na kapa. Przejmowanie trochę potrwa. Najpierw trzeba zbić czerwone kółko, potem dopiero będzie kolejne zajęcie, więc dwa razy dłużej będzie to trwało. No ale raczej nie jestem tutaj zagrożony. Czekam przygotowany do strzału. Czy może jednak ktoś się tutaj pokaże, ale raczej nie. Trzeba tylko ten punkt przejąć. No jeszcze chwileczkę, a potem będę jechał w stronę ich respa. Co prawda nie są najlepsze tam przestrzały na tego respa, bo pojazdy mają osłonę z ustawionych wagonów, ale zawsze jest możliwość jakieś fragi porobić, a przynajmniej zatrzymać czerwonych, żeby się nie pchali na pole bitwy. Niestety przeciwnicy dobrali się do punktu B. No, tutaj był Ostwind, przeskoczył.
Czerwoni byli przez chwilę na punkcie B, tam zadziałali drużynowi, tutaj podświetlenie na T1E1. Przez chwilę tylko, a ja czekam na tego Ostwinda. Niby tylko pelotka, ale też potrafi szkód narobić. Czerwoni poszli w niebo. Bombowiec wybrany. No i jest Ostwind podświetlony. Pantera się naprawia. Troszeczkę do przodu, wyłapane zielone na Ostwindzie. No i niestety Pantera też od Ostwinda zginęła. Nie ma naszych przy punkcie C, nie ma przy punkcie B, jest tam to w zasadzie jeden nasz średni pojazd. Czerwoni świecą się już pod naszym respem, no i przy punkcie B też pokazał się jeden ciężki czołg. Zaraz zobaczymy, czy nasz średniaczek sobie z nim poradzi. Cały czas mamy przewagę. Niewielką, ale jednak tak. No i coś mi się tak mocno wydaje, że tutaj czerwonych na tym respie już nie będzie. Bitwa zbliża się do końca, a my w tym momencie zaczęliśmy tracić punkt B. Nasz średni pojazd przy tym punkcie właśnie zginął, więc nie ma się co zastanawiać, tylko trzeba wracać na kapa i walczyć o niego. Tutaj na przestrzale wyświetlony był IS, no ale tylko się wyświetlił i teraz już go nie widać, a czas ucieka. Tracimy punkt B. No i pokazał się IS-2, strzał w dolną płytę, IS rozwalony. I zaraz zobaczymy, jak to się będzie dalej układało przy walce o punkt B, przy którym okazuje się nie ma żadnego naszego czołgu. Dwaj drużynowi jadą dopiero od respa i chyba obaj pojadą w stronę punktu C. Tam prawdopodobnie też byli czerwoni. No, a ja próbowałem przeskoczyć przez autostradę. Nie było nikogo na tym respie, więc zaryzykowałem. No i niestety nadziałem się na VK 3002. Ale kolega był tak pewny po pierwszych uszkodzeniach, jakie mi zrobił, że będę musiał się długo naprawiać, że został ustawiony bokiem i dostał za to karę. Podmiana załogantów jest względnie szybka.
A przy tych uszkodzeniach, jakie miałem, mogłem się mu odgryźć. Fałka zniszczona, a ja z uszkodzonym pojazdem jak najszybciej jadę na punkt i dość niespodziewanie pokazało mi się tutaj asu. Odzyskałem sprawność na tyle, żeby móc się tego asu pozbyć i już z drużynowym punkt przejmujemy. Na autostradzie w stronę punktu A jedzie pelotka, a punkt C przejmują drużynowi, więc nawet jeżeli przeciwnik wjedzie na punkt A, to niewiele to zmieni i bitwa wygląda na wygraną. W tym momencie jeszcze czerwony zginął. Paska zostało im bardzo niewiele i w dodatku bardzo szybko znika. No i w tym momencie bitwa się skończyła. Wygraną mam zrobione te fragi do zadania i takim sposobem to zadanie zostało zakończone. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!